To nie tylko jedna z najkosztowniejszych, ale przede wszystkim najbardziej potrzebnych inwestycji ostatnich lat w gminie Mykanów. Zakończyła się zakrojona na szeroką skalę rozbudowa szkoły podstawowej imienia Jana Brzechwy w Radostkowie. Co prawda epidemiczne obostrzenia sprawiają, że nikt nie jest w stanie precyzyjnie odpowiedzieć, kiedy z obiektu będzie można w pełni skorzystać, ale uczący się nadal zdalnie podopieczni placówki mogą być pewni, że jest na co czekać.
Wybudowaliśmy tą halę sportową w Mykanowie, wybudowaliśmy salę gimnastyczną w Borownie i taka była już wcześniej ustanowiona kolejność, że następny będzie Radostków. No, bardzo potrzebna sala gimnastyczna, bo musieliśmy dowozić dzieci do Mykanowa. No i przedszkole też było bardzo ciasno, małe pomieszczenia, praktycznie nie spełniało norm. W tej chwili dzieciaki cieszą się z dużych, przestrzennych sal. No a sala gimnastyczna to prawie się popłakały, jak weszły.
Powstała nowa sala gimnastyczna, około 400 m2, z zapleczem szatniowym i łazienki, prysznice oraz jedna taka duża sala lekcyjna na piętrze. Natomiast w drugiej części budynku powstały trzy sale przedszkolne, jedna sala integracyjna przedszkolna na parterze, zaplecze kuchenne oraz jadalnia i stołówka dla dzieci przedszkolnych i dzieci szkolnych.
No jest bardzo duża różnica, przede wszystkim w wielkości sal. Dzieci mają bardzo dużo miejsca do nauki, do zabawy. Jak do tej pory nie mogą się do tych warunków przyzwyczaić. Radość ogromna. Także spędzają czas w każdym miejscu, bardzo chętnie siadają do stolików, gdzie jest luźno, gdzie te zajęcia wyglądają takie indywidualne. Tam wszystko było razem no, tak zblokowane. Natomiast tutaj jest dużo, dużo wygodniej.
Plany lokalnych władz obejmowały przede wszystkim stworzenie nowej części obiektu, ale z czasem okazało się, że i pierwotna jego część nabierze świeższego wyglądu, tak by nie odstawać od nowo powstałych pomieszczeń. Zamierzenia udało się sfinalizować także dzięki przychylności i zaangażowaniu mieszkańców Radostkowa.
Był problem, żeby to zmieścić w tej działce. Dokupiliśmy tutaj dzięki przychylności sąsiada za bardzo niską cenę sprzedał to na potrzeby szkoły. To też taki lokalny patriotyzm i dziękujemy mu za to. Mogliśmy poszerzyć troszeczkę tą działkę i wszystko się zmieściło. No nie wszystko, bo powinna być jeszcze stołówka, ta, która jest, no to jest praktycznie taka minimum, które może być. Ale stołówki z prawdziwego zdarzenia tutaj nie ma, bo po prostu już teren na to nie pozwolił.
Dzięki funduszom gminy, Rady Rodziców, firmy Transwojbis, która była głównym wykonawcą tego budynku, a także funduszy sołeckich, sołectw obydwu Radostkowa.
Została odnowiona stara część szkoły, czyli zostały pomalowane korytarze, wymienione oświetlenia i wymieniona barierka na schodach.
Z przetargu wyszło 4,5 miliona złotych. Firma Transwoj bardzo dobrze, sprawnie i no, bez praktycznie uwag to zrealizowała. Myślę, że mieszkańcy będą z tej inwestycji zadowoleni. Gmina wyłożyła 4,5 miliona złotych, ale jeszcze tutaj dzięki inicjatywie rodziców postanowiliśmy, że jeszcze pewne remonty zrobimy w starej części.
Częściowe zluzowanie obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa sprawiło, że do nauki stacjonarnej po zimowych feriach wrócili uczniowie najmłodszych klas, podczas gdy ich starsi koledzy póki co nową salę gimnastyczną mogą obejrzeć jedynie za pośrednictwem MykaNewsa. Pierwszo-, drugo- i trzecioklasiści już korzystają z prezentu, jaki zafundowały im gminne władze.
Bardzo mi się spodobało, jak to zobaczyłam, tą drugą część sali na WF i tęskniłam za szkołą, bo wolę chodzić do szkoły niż zdalnie się uczyć.
Nauka w domu wyglądała fatalnie, moim zdaniem było bardzo niefajnie.
A spodziewałaś się, że po powrocie do szkoły zastaniesz taką szkołę?
Spodziewałam się, ale nie spodziewałam się, że aż taką ładną.
Powiedz, no jak wyglądały te WF-y wcześniej, a jak wyglądają teraz?
Teraz jest wszystko fajniej, bo mamy swoją salę i jest większa.
Tęskniło się za powrotem do szkoły?
Tak.
Dyrekcja placówki zapewnia, że gdy tylko sytuacja epidemiczna pozwoli, odbędzie się oficjalne oddanie obiektu. Uroczystość, podczas której najmłodsi będą mieli okazję podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, by ich szkoła stała się jednym z najładniejszych i najbardziej funkcjonalnych obiektów oświatowych w gminie Mykanów.